Hej, hej, z tej strony Seed, witam was serdecznie w grze Food Processing Simulator. Moi drodzy, kolejny dzień y, pracy przed nami. Y, sprawdzimy sobie, jak tutaj chłopaki będą sobie radzić y, z załadunkiem tej ciężarówki, jeżeli chodzi o paletę. O, tu już panowie elegancko biegają, biegają. Marian! Marian! A, Marian też nosi pudełeczka. Dobrze, ja myślałem, że czeka, aż będzie mógł na widlaczka wsiąść. Dobra, czyli co? Wychodzi na to, że najpierw załadują paletę i potem yy, podjedzie wózeczkiem, tak? Dobra, to jest ten kontrakt, bo tu jeszcze widzę marynowany ogórek na jutro. Ale dobrze, dobrze, pomalutku, ze wszystkim pomalutku. Mm, zobaczymy, jak oni sobie to z tym radzą, bo jestem bardzo ciekawy. Na razie produkcji nie ruszamy. A jest tyle tego, nie? A, tu było. Łe, na spokojnie. W sumie ten drugi kontrakt, co na jutro by był, sto osiemdziesiąt sześć sztuk, też moglibyśmy zaakceptować. I takie duże kontrakty by się przydały teraz, słuchajcie, bo by nam opróżniły yy, te zmieszane regały, nie? Coś mamy takiego jeszcze większego, nie wiem, na sos pomidorowy na przykład. sto czternaście. Dobra, bierzemy. Panowie, jeszcze? O, jedzie, jedzie Marian. Marian, tylko palety nie zrzuć. Nie rozsyp towaru. Byś to ostreczował chociaż. <laughs> Może by tak podnieść tą paletę, a nie tak ciepnąć. <laughs> Nie, no ale spoko, spoko, słuchajcie, fajnie to wygląda. Chłopaki sobie radzą. Nie ma z tym jakiegoś problemu, żeby były jakieś komplikacje i się różne dziwne chocki, klocki działy. Chociaż nie policzyłem towaru, nie? Który oni załadowali na tą paletę. Może pojechało za dużo. No nie. sto dziewięćdziesiąt osiem na sto dziewięćdziesiąt osiem.
Dobra, bardzo fajnie. To mamy rezerwację na jutro, czy ewentualnie coś dzisiaj? O, to może być dzisiaj. Dawaj. Dobrze, chłopaki niech sobie pracują, a my, moi drodzy, zajmiemy się budową tej naszej linii do szpinaku. W związku z zaistniałym musimy zakupić sobie całą linię. Startowa, tych prostych nie musimy, bo jeszcze są. Dobra, startowa jest. Łącząca niepotrzebna. Rozdzielająca to jest niepotrzebne. Krajalnica, myjka, suszarka. Yy... Do, do słoików ma być, nie? Te pire. I wykończenie etykieciarka, proszę bardzo. No to jadą z tematem. Zaczynamy od końca. Etykieciarka. Bo nie wiem, czy nie będziemy tu musieli się jeszcze przesunąć. Nie, no jest elegancko. Jest idealnie wręcz. Cel projektu osiągnięty. Dobra, wyślijmy kierowcę. Brak etykiet. I teraz tak. Yy, pracownik dowolny. I etykieta na... Kuźwa, jeszcze marynowana papryka jest? Pire ze szpinaku. A, bo nam teraz już trzynasty poziom wbił. No ja cię kręcę. Dopiero co jedną linię zaczęliśmy budować, teraz tu dodatkową. A wpada nam kolejna, nie? Łocie, panie. Dobra. <laughs> Na razie skończmy jedno, bo yy, za chwilę będzie to naprawdę kociokwik. Maszyna pakująca do słoików. Dobra, to pojechało? Pojechało. Możemy coś następnego? Marynowana sałata sześćdziesiąt. Nie wiem, ile mamy. Marynowana sałata. No tak, prawie że. No to okej. Aha, bo to jest marynowany ogórek. Dobrze. To też możecie panowie wysyłać.
Dobra, my tam skończyliśmy na maszynie dopakującej w słoiki. Suszarka do warzyw. Hmm. Myjka. Krajalnica, proszę bardzo. I maszyna startowa. Dobra, weźmiemy sobie tutaj przenośnik stąd. Ok. Yy, tutaj musimy jeszcze też przypisać. Pracownik może być dowolny i opakowanie słoik. Dobra, to jest, to jest, tutaj jest. A tu to teraz w ogóle, żebym pocisnął. Ja mam nadzieję, że tu chłopaki to jakoś załadują, nie? Oni od tyłu sobie radzą. No to ewentualnie mielibyśmy tutaj taki mały przesmyk, żeby maszynę, maszynę startową ustawić tutaj. To wszystko by poszło taśmociągiem. Ale tutaj, no gdzie, no kto tu poustawia te wszystkie krajalnice, myjki, suszarki? No to będziemy taką robić takiego ślimaka? Bez sensu to wyjdzie. Ej, aha, teraz jeszcze tak. Musimy dokupić opakowania. Etykietki na pewno też. Pesto ze szpinaku. Też nam teraz doszło? Nie. Kurde, dobra, na razie robimy puree ze szpinaku. Dobra, bo już teraz też się z tymi etykietami już zaczynam motać. Za dużo, słuchajcie, tego wszystkiego się pomalutku nam tu robi. Katalog produktów.
Butelka. No jest, pesto ze szpinaku. No i marynowana papryka, nie? O jeny. No ale to nie, na to wszystko, słuchajcie, to na pewno nie znajdziemy miejsca yy, w tej fabryce. Chyba żeby po prostu z niektórych rzeczy zrezygnować, już nie produkować. A, bo ty czekasz, no nara. Yy, nie produkować i skupić się na innych yy, rzeczach, nie? Dobra, szpinak jeszcze musimy im dokupić. Towar. E, toż to, e, to szpinak. Dawaj. Pięć kartoników. I jazda. Kto tu jest przypisany? Nikt nie jest przypisany na razie, nie? Dajmy to. A Krysia niech sobie działa. I wrzucasz tutaj szpinak, moja kochana. Jazda. Proszę bardzo. Działamy. Bierzemy się do pracy. Dobra. Sprawdźmy. Coś jeszcze w dniu dzisiejszym do wysyłki? Nie. Wszystko jest yy, późniejszym terminem wysyłki. No dobra, w takim razie jutro, nie? Ten kontrakt na sos pomidorowy. Marynowany ogórek sto osiemdziesiąt sześć. Wystarczy. To też bierzemy na jutro. Dobra. Pasuje. A tu jeszcze sałata skądś dziś leci? Pięć sztuk i cztery sztuki. Ej, nie zabrali tego wczoraj i już mamy teraz y, Big Rate. Kurde, pany. Chcecie w dzioba dostać? No ja mówiłem, że nie będziemy mieszać, no ale było niepełne i nie zabrali, nie? A ja kończąc dzień nie zauważyłem tego. Mm, tu jest pusto, dobra.
Szpinak idzie? Idzie. Elegancko. Te przenośniki można by po-, popakować. I to wszystko też może gdzieś w jedno miejsce, żeby się już to nie walało po zakładzie. Okej, jeszcze jeden. Dobra, czyli tak, tu mamy wszystko w temacie. Tu jest zakrzywiona taśma, była do czegoś dokupiona i została. No to nie jest, to się nie zmarnuje. Prędzej czy później będzie potrzebne na pewno. dziewięćdziesiąt sześć, to jest sto czternaście. Aha, to jeszcze nam idzie szpinak. No dobra, moi drodzy, to słuchajcie, w takim razie yy, dokończę tutaj z ekipą tą produkcję. No bo na chwilę obecną nie mamy nic więcej. No chyba że yy, się weźmiemy za te układanie towaru. Ale prawdę mówiąc, to nie chce mi się przyczepywać tych regałów, nie? Naprawdę mi się nie chce. I na razie bym nie przypisywał większej ilości regałów, tylko po jednym na każdy produkt. Yy, bo jeżeli teraz dopiszemy sobie kolejne, no to yy, te magazynowe miglance będą dokładać na nowe regały i stamtąd prawdopodobnie potem brać na wysyłkę. A zależałoby mi na tym, żeby oni pozbyli się tego, co jest w tych regałach mieszanych. A to, co przypisane, to niech se po prostu będzie. Sałatka z sałaty cztery sztuki? Że kurwa, co? Aha, przepraszam. Big Grade. I marynowana sałata tak samo. Pięć sztuk gdzieś leży. W klasie B. Bo to jest to. Pięć sztuk i sałatka z sałaty cztery sztuki. Aha, dobra.
To trzeba też na to zwrócić uwagę. Dobra, o jeny, nie to. Jakoś ogarniemy temat. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, tak jak mówiłem, ja tu kończę z nimi tą y, produkcję. O kurwa. <laughs> Znowu odwaliłem lipę, słuchajcie. Tu jest wyjście, a tu jest wejście. Źle to wszystko, kurwa, połączyłem. <laughs> Trzymajcie mnie, bo nie wytrzymię. Trzeba zabrać tą maszynę stąd. O kurwa mać, ja cię pierdzielę, nie. No nie, ja y, szczerze nie mam słów. <laughs> Brak słów. Dobra, słuchajcie, ja to uporządkuję i ustawię tą maszynę z powrotem, bo to... Nie, nie, to jest druga wtopa, to już jest drugi odcinek, gdzie zaliczyłem wtopę, nie? Naprawdę muszę się chyba obudzić. Dobra, moi drodzy, widzimy się za chwilę. O dobrze, moi drodzy, sytuacja opanowana, ale to nie koniec, yy, że tak powiem, wtop na dziś. <laughs> Serio. Ja z tego wszystkiego, słuchajcie, nie przypisałem żadnego regału na te pire ze szpinaku i wszystkie dwieście czterdzieści sztuk chłopaki poukładali kuźwa na tych <laughs> regałach zmieszanych, nie? A że miało być dobrze, a wyszło jak zawsze. Nie wiem, jak my teraz to uporządkujemy, kiedy się z tym wszystkim tu uporamy. Eee, no ale no, no co, no jakoś będziemy walczyć, nie? Zobaczymy, jak to wszystko dalej się potoczy. My na jutro mamy dwa kontrakty, więc trochę zejdzie tego towaru. No i dalej będziemy obserwować, co będzie można sprzedać, czego będzie można się pozbyć. Czy będziemy coś jeszcze produkować przez najbliższe dni, czy nie? Wszystko się okaże. Dobra. Kończymy ten dzień. Tam chłopaki już wszystko posprzątali. To już ładujcie, ładujcie paletki. Raz, dwa, trzy, bo ciężaróweczki przyjadą. Dzisiaj dwie, także y, cisnąć proszę. Mamy co? Musielibyśmy poczekać, aż załadują, nie? No mówię, nie chcę tutaj puszczać produkcji zanadto, bo za duży galimatias się ostatnio zrobił. Nie wiem, może za szybko to wszystko, czy jak. Za dużo bym chciał naraz.
Yy, teraz tak, co wy tu chłopaki ładujecie? Sos pomidor pomidorowy, tak? A tu ma być marynowany ogórek. Dobra, to ja go poszukam na tych regałach i pomalutku będę yy, ładował. Aha. Już się uporali. Oto, żem się wykazał. Dwa kartoniki wrzuciłem. No teraz nie chcę im się motać w robotę, nie? Może być tak, że oni teraz za dużo mi na tą paletę nawalą i będzie kindział. Sos pomidorowy. Dobra, dawaj, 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 ja to odłożę. Sos pomidorowy tu, bo tu jest przypisany regał. Pomidorowy? Pomidorowy. Dobra, to pasuje. To jest ładowane. Sałatka z sałaty. Dobra, tego na pewno mamy sporo. No, gdzie mamy ten sos z ogórka? Ogórkowy trzydzieści sześć sztuk. No kurde, a tu jest potrzebne sześćdziesiąt. Nie chciał, nie chciałbym tego do, doprodukować. Dobra, zobaczymy. Niech tu mistrzowie opanują sytuację. Sałatka z sałaty, dawaj. O kuźwa, żółtą strzałę przesunąłem. <laughs> Marynowany ogórek. To na regał. Nie ma miejsca. Mm. Kiepsko. Dobra. Ty jedź. A tu ile? No, jeszcze dwa kartoniki. Chłopaki ogarną. Dobra. I ty też w trasę. Dziękuję bardzo.
Dobra, to mamy. No i słuchajcie, jak tak dalej będzie szło, za chwilę czternasty poziom. Kolejne rzeczy nam dojdą. Coś na, y, z tych sałatek? Nie, tu na szesnastym. W butelkę coś. No to już mamy te pesto ze szpinaku. Pesto z jarmużu dojdzie na szesnastym. Tu mamy jeszcze tą marynowaną paprykę nierozpoczętą. No i suszone pomidory w oleju nam też naraz za chwilę wpadną, nie? A z tymi woreczkami to było od piętnastego. No to powiedzmy, że na razie mamy jeszcze taką jakiś margines. No ale są rzeczy, które już mamy w zasadzie dostępne i nie możemy tego zacząć produkować, bo nie ma miejsca na hali. Hmm, tutaj było coś na dzisiaj jeszcze. Marynowany ogórek czterdzieści dwie sztuki. Może jechać. No i tego sosu z ogórków nie mamy tyle. Jakby tutaj teraz to sobie ogarnąć? No bo tu mamy tak, sałatka z pomidorów, sos pomidorowy i teraz te, ta linia tego pire ze szpinaku to tu pasuje jak pięść do nosa, nie? Bo można by tu zrobić tą marynowaną paprykę. Żeby to był taki yy, zestawik już fajny. No, bo to mamy dostępne, nie? No szczerze mówiąc nie wiem, no byście musieli też troszeczkę pomóc ewentualnie. Yy, jeżeli macie jakąś koncepcję, co i jak, czy rzeczywiście zrezygnować z czegoś, nie wiem, napiszcie w komentarzach, yy, jak wy to widzicie. Może akurat też ktoś z was gra i ma jakąś koncepcję na to i sobie już to rozpracował. Bo możemy się bawić, improwizować, albo możemy stosować się do tego, co wypiszecie w komentarzach, a przynajmniej próbować się dostosować.
Zawsze to jakieś takie urozmaicenie na kanale, nie? Dobra, słuchajcie, dzisiaj nic więcej nie wyjedzie, także ja myślę, że możemy sobie ten dzień zakończyć. No i ja będę teraz musiał intensywnie tutaj przysiąść i pomyśleć, jak to wszystko sobie tutaj sensownie ułożyć, bo naprawdę zrobiło się ciasno, zrobiło się tak troszeczkę yy, niesystematycznie, że tak powiem. Bo się człowiek tak na bieżąco dostosowywał do tego, co było możliwe, żeby to uzyskać, jakoś to zbudować, postawić. No to mamy teraz coraz więcej nowych rzeczy, więc będziemy musieli coś tutaj wykombinować. Dobra, moi drodzy, za ten odcinek serdecznie dziękuję. Pamiętajcie, że sekcja komentarzy należy do Was, jak zawsze. Jak zawsze też proszę o to, żebyście zostawili łapkę w górę. Bardzo mi to pomaga w zwiększeniu zasięgów naszych filmów. I dziękuję jeszcze raz za dzisiaj. Do następnego. Trzymajcie się. Hej, hej.